Jak reporter do Dominika i zapytam, czy on pamięta, w jakiej klasie udało mu się. Proszę wręczyć, proszę.
Pani profesor chciała zapytać o to, kiedy pierwszy raz wystąpił w festiwalu nasz laureat. Mam nadzieję, że zaraz uzyskamy odpowiedź, jak tylko otrzyma już wszystkie nagrody.
No i jak, Dominik, pamiętasz, kiedy to było?
Pamiętasz?
5 lat temu.
5 lat temu, tak? A później był jakiś epizod taki bardziej telewizyjny?
Tak, tak, był. The Voice Kids.
Drugie miejsce. Weronika Wójcik, parafia Świętej Rodziny w Tomaszowie Mazowieckim. I tym samym wiadomo, że pierwsze miejsce Aleksandra Szperna reprezentowała pierwsze liceum ogólnokształcące w Tomaszowie Mazowieckim. Zapraszamy Olu, zapraszamy Weroniko.
Proszę Państwa, z przykrością chciałbym poinformować, że przy naszej choince już nie ma żadnych prezentów. Wszystkie zostały rozdane. Cieszymy się z tego bardzo. Przed nami jeszcze wspólne zdjęcie, jak tylko nasza laureatka pierwszego miejsca otrzyma nagrody. Cieszymy się bardzo z tego.
Sponsorów poprosimy teraz tam bliżej pod tą choinkę, bo tutaj już
Tak.